Cześć! Dziś przygotujemy pysznego, soczystego kurczaka z piekarnika. Przepisów jest wiele, sam na swoim kanale już mam dwa. Ale ten przepis powtarzałem wielokrotnie i zawsze wychodzi fajniutki, chrupiący. Więc pokażę Wam go dziś. Zaczynamy od oczywiście umycia i osuszenia kurczaka, to już zrobiłem. Mój ma około dwóch kilo, więc wszystkie, y, wszystkie składniki podaję w takiej ilości, aby na te dwa kilo w zupełności starczyły. Startujemy z marynatą. Do miski wlewam około trzech łyżek oleju. Na to wyciskam połówkę cytryny. O dziwo żadnej pestki nie ma. I lecimy z przyprawami. W sumie jeszcze najpierw wycisnę cztery, a pięć, bo takie dwa malutkie ząbki czosnku. No i czas na przyprawy suche. Szczypta soli, pieprzu, łyżeczka papryki słodkiej, z pół łyżeczki papryki ostrej, łyżeczka kurkumy, tyle samo majeranku, bazylii oraz rozmarynu. I to wszystko ze sobą mieszamy. Mając taką gotową mieszankę przypraw, która w tej formie już pachnie doskonale, wkładamy kurczaka w jakąś miskę i nacieramy marynatą. Polewamy.
I dokładnie masujemy go wszędzie, tak aby był dokładnie pokryty. I tak przygotowanego przekładamy na blaszkę wyłożoną folią aluminiową i wrzucamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni na jakieś czterdzieści pięć minut. I po tym czasie odwracamy go na drugą stronę, gdzie będzie się piekł kolejne czterdzieści pięć minut. Po dziewięćdziesięciu minutach nasz kurczak już pięknie się prezentuje, lecz teraz czeka ostatnia operacja z nim. Zabieramy go z blaszki, kładziemy go na folię aluminiową. Szczelnie zawijamy. I tak zawiniętego najlepiej przełożyć w naczynie żaroodporne. I ponownie wkładamy do piekarnika na jakieś pół godzinki, ale już będziemy go piekli w temperaturze stu pięćdziesięciu stopni. Kurczak już czas pieczenia ma za sobą, więc przekładamy go na talerzyk, otwieramy i cieszymy się smakiem. I naczynie możemy odłożyć i sprawdźmy, jak wygląda. Pachnie pięknie, wygląda również, więc na pewno w smaku jest idealny. Za każdym razem był, więc teraz też na pewno. Naprawdę z całego serca polecam ten przepis. Kurczak jest o wiele lepszy niż te kupne, gotowe. Jeżeli Wam się też uda, napiszcie, postawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i zapraszam na kolejne moje filmiki. Na razie, trzymajcie się, hej.